Józef Wiśniewski, prezes zarządu i właściciel Wipasz S.A. Serdeczne gratulacje. Ta działalność jest doceniana zawsze wasza co roku, wyjątkowa. Tym razem zielone fermy Wipasz. Niech pan opowie coś troszeczkę o tej inwestycji szerzej, bo to jest inwestycja robiona przez firmę, która zwykle kojarzona jest z dostarczaniem pasz, a niekoniecznie z działalnością hodowlaną.
Zielone Fermy to jest projekt, mój projekt marzenie. On się wziął stąd, że więcej nie będziemy jako konsumenci jeść, ale chcemy lepiej, zdrowiej jeść. I stąd jest sobie pomysł, żeby zwierzęta miały inaczej, żeby zwierzęta miały lepszy dobrostan, żeby ich wpływ tej hodowli nie był negatywny na środowisko. No i samo żywienie, żeby było bez użycia antybiotyków i żeby na końcu było takie białko, taki rosołek <laughs> i taki sznycel drobiowy, który i dla dzieciaka, i dla seniora będzie najlepszym białkiem zwierzęcym.
Długo kalkulował pan koszty, ponieważ te fermy w porównaniu z fermami, które normalnie produkują w takim systemie przemysłowym, są i większe, i lepsze tak naprawdę dla zwierząt. Przynajmniej to, co mówicie w założeniach, jest ich ogromna masa, to jest kilkadziesiąt ferm, więc
Nie, tak dużo nie jest. No, to jest na razie 71 budynków, takich po 3000 metrów kwadratowych. To znaczy, to są, żeby lepiej produkować, to trzeba poprawić byt zwierzętom. One muszą, tak jak człowiek, mieć idealne warunki i trzeba im po prostu stworzyć, żeby one poprzez dobrostan mniej chorowały. I to jest jakby założenie, czyli koszt wyprodukowania, zbudowania takiej fermy jest 2 razy droższy od takiej tradycyjnej, jaką się po prostu budowało. To jest jedno. Druga sprawa, no to <clears throat> on musi mieć zupełnie inną jakby infrastrukturę, która powoduje, że nie ma wpływu też na środowisko, czyli można przy takiej fermie żyć, mieszkać i nie odczuwa się tak zwanego smrodku.
ja rozumiem, że prezes Józef Wiśniewski doszedł do takiego wniosku, że w końcu stać nas na to, żeby kupować lepszej jakości jedzenie. Ono w standardzie tak naprawdę jest od razu, wydaje się być droższe. Jak to było? Dlaczego miał pan to marzenie właściwie i dlaczego postanowił pan w ten sposób odpowiedzieć na to pytanie, z którym my w temacie rolnictwa borykamy się i zadajemy je od lat, czyli jak w tej strategii od pola do stołu namówić konsumentów do tego, żeby kupowali lepsze jedzenie?
Znaczy to przede wszystkim trzeba Słuchać konsumenta, czyli najpierw konsument z tej głębokiej komuny, jak wychodziliśmy, potrzebował ilości. Teraz konsument chce jakości. On nie musi tak dużo jeść, bo bardzo dużo żywności się marnuje i per saldo konsument nie musi tak dużo kupować, <laughs> nie musi wyrzucać tej, kupi tyle, ile zje, ale kupi lepszej jakościowo, co będzie miało absolutnie wpływ na jego zdrowie. I jestem o tym jakby głęboko przekonany i wszystko, co robimy, jest na bazie jakby pewnej nauki, zaangażowania naukowców i ja jem, dobrze się mam i moje wnuki jedzą i również dobrze się mają i się namawiam wszystkich, że tylko ten kierunek. To jest, ja jestem dumny trochę, bo jakby w ubiegłym roku zwiedziłem, ja podążam tam, gdzie cokolwiek się słyszy, bo takie fermy powstają też jakby w Stanach Zjednoczonych. Ja tam jeżdżę i jakby patrzę, że tu to nawet Stany Zjednoczone zdecydowanie zielonymi fermami wyprzedziliśmy w filozofii i tak dalej. No, w jakich warunkach one jakby żyją, jak mają wpływ, to my teraz jakby stawiamy w takiej symbiozie obok ule. No i już jakby mamy <laughs> ule, które obok są, a pszczoła nie kłamie, tak? Pszczoła po prostu prawdę ci powie, że albo środowisko jest dobre, przyjazne i to jest oprócz badań, to pszczoła testuje, czy przy takich zielonych fermach da się dobrze żyć i produkować miód.
A gdzie ten dział związany z paszami, bo w strategii prezesa firmy Wipasz, bo jest człowiekiem pewnym pasji odnośnie do nowych inwestycji, ale ciągle jeżdżą po Polsce ogromne cysterny z napisem Wipasz.
Znaczy my jesteśmy firmą zintegrowaną, czyli skupiamy się głównie jakby, żeby to był okres, znaczy żeby to był obiekt zamknięty, czyli dopasowujemy, znaczy nie chcemy być ani najwięksi w produkcji paszy, ani też najwięksi w produkcji mięsa. My chcemy być najlepsi w żywieniu zwierząt i najlepsi w karmieniu konsumenta. No.
Czyli i tak per saldo wychodzi, że chcecie być duży i bardzo dobrze, bo to potrzebne polskiej gospodarce, ale rozumiem, że w wieloboju, niekoniecznie w jakiejś konkretnej dziedzinie.
Wieloboju, tak, wieloboju, tak, to jest najlepiej, bo jeżeli się w jednym, no to po prostu no tak widzimy swoją rolę w rolnictwie, w hodowli, żeby szeroko po prostu pracować, żeby nie być tylko specjalistą w jednej branży czy w jednej dziedzinie.